Coinsy do FIFA 15, wiele metod płatności, m.in. PaySafeCard, a także zniżka 10% przy haśle Lachu. To wszystko na thefutshop.com, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem zajmiemy się przetransferowanymi kartami, tak, nie pomyliłem się, dobrze. Karty przetransferowane BPL. Zobaczycie najpierw moją ławkę rezerwowych, później cały skład. Zaraz wam to wszystko wytłumaczę po kolei, będziecie widzieć wszystkich zawodników. Mamy Falcao, mamy Cabaye, mamy Roberto Firmino, jednego z naprawdę fajnych zawodników na tej pozycji w Bundeslidze, którym bardzo lubiłem grać. Mamy też Sterlinga, Benteke, swoją drogą Benteke, jaka bramka wczoraj niesamowita, piękny gol. Inler, jest też Deulofeu, MVA, jest Richards, Payet, Eju i Ogbonna. Tak się prezentuje moja ławka rezerwowych. Zobaczmy na skład podstawowy. Mamy Petra Czecha z Arsenalu, mamy Amaviego z Aston Villa, dobrze mówię, pewnie, że dobrze. Mamy Otamendiego z City, jest też, no właśnie, Gilo Bogigi, <laughs> zawodnik Chelsea, a nawet fajne statystyki ma, powiem wam, że naprawdę fajna karta. Mamy Kleina z Liverpoolu na prawej stronie, jest też Wijnaldum z Newcastle, Shaqiri, którym uwielbiam grać w tej Fifie, tym razem ze Stoke, Manchester United oczywiście Schweinsteiger, a także Depay albo Memphis, jak tam wolicie. On woli Memphis w sumie. Muszę się przyzwyczaić do mówienia na niego Memphis, bo skoro nie lubi nazwiska Depay, to po co tak mówić. Mamy Rondona, którym w sumie nie grałem zbytnio często, i mamy De Bruyne'a z City, trafionego wczoraj na live'ie. Pięknie to wygląda, statystyki niesamowite. Pierwszy informik, ale pewnie też ostatni, bo już w sumie następne informy będą w kolejnej Fifie. Także fajne pożegnanie z tą Fifą. Idziemy grać mecz, zobaczymy, jak się będą spisywać i jak to wszystko będzie wyglądało. Jeszcze zobaczę sobie tylko na ławkę rezerwowych, puścimy tutaj może Payeta gdzieś też, zamiast Inlera na przykład. Niech będzie na ławce w razie czego. Lecimy. Dobra, pokażcie na skład mojego przeciwnika. 4-1-2-1-2, drugi wariant, Chikawi, Lord Bendtner. Rondon ze strzałem, aj, Gustlik na posterunku. Jest Memphis na skrzydełku. Ten też chodzi do środka. No, wrzuć tam ładnie na długi. Dlaczego to podanie było tak niedokładne? To powinno być 1-0. Pięknie tam się ustawił Rondon. Oj, Depay, pięknie. Memphis Depay. Tak jest. Wrzutka, Rondon i po raz drugi złe dośrodkowanie na Rondona. O nie, Chikawi i to może być 1-0. Między nogami Petra Czecha 1-0. Nie wiem, czy to nie była nawet bramka samobójcza? Nie, chyba nie. Ale pech.
Tak się go miesza, tak się to robi. 3 skupterny, piękny skill i mamy 1 do 1. Ostatnia minuta pierwszej połowy tego spotkania. Zobaczcie, jak porobiony. Oj, oj, oj. Koniec pierwszej połowy, zobaczcie na statystyki. To była jego jedna, jedyna akcja. Źle mi się gra Rondonem, więc wpuścimy kogoś innego. I wydaje mi się, że może być to Falcao albo Benteke. Wiecie co, spróbujemy sobie Falcao na razie. Potem kolejne zmiany. Myślę, że też Sterling może tutaj zmienić... Za kogo by wpuścić Sterlinga? Na razie jeszcze poczekam. Wejdzie później za De Bruyne albo zrobimy jakieś takie inne zmiany. Depay! Dlaczego tego nie wykończył? Memphis? Jeszcze dobitka! Co za piękny skill run by to był. Shaqiri lobikiem gnoja. Poprzeczka! Oj, to może być bramka Hulk. Petr Czech nawet się nie ruszył. Tyle co go wpuścił, znaczy nie tyle co w sumie, bo to było około 50 minuty, kiedy wpuścił tego Hulka, ale wszystkie piłki zagrywa na niego i zobaczcie, jak on się przepycha. Jestem ciekaw, czy to jest zwykły Hulk, czy też inna karta. Patrzcie, jak Falcao tam ładnie się zatrzymał. Co to było za podanie? Chciałem przedłużyć tylko po prostu na długi słupek. Falcao, jak ty to zrobiłeś nawet? Co robi Hulk, to jest niesamowite. Druga bramka w jego wykonaniu. 78 minuta. Dobra, pora na zmiany jeszcze. Może coś się uda. De Bruyne, wędrujesz na atak. Tutaj na prawą stronie jest Sterling. Jeszcze może dodamy sobie Deulofeu. A niech będzie Deulofeu zamiast Shaqiriego. O, Sterling, będzie okazja. Lobikiem, lobikiem. Wejdzie? Tak. Pięknie. Mamy jeszcze jakieś 4 minuty plus to, co sędzia doliczy. Teoretycznie plus 5, ale to raczej liczymy jako plus 20. <laughs> Nie no, zobaczymy. Może się uda. Kolejna piłka do Sterlinga. Sterling. Czy będzie jeszcze raz lobował? Nie, tym razem normalnie. Jaka bramka Sterling! 90. minuta spotkania. Jak zapakowałem! Jak kanapki do szkolnego plecaka. O! No ten Hulk nie do zatrzymania. Ale porobił, znaczy porobił, tym jednym zwodem mnie tam zrobił. Przepchnął moich obrońców. Hulk.
On mi Hulkiem, to ja mu Sterlingiem? Nie, nie trafiłem. Ale widzicie, jeszcze dwie okazje były meczowe takie dobre. Nie, to nie może być zwykły Hulk. Albo on jest zboostowany, albo to jest jakiś toc. Jak zapieprza. No i niestety, koniec spotkania, wynik 4-3. Hulk, man of the match jak dla mnie. Petr Czech tutaj przenika przez siatkę. To jest nie mój Petr Czech, także mój się nie cieszy. Nieudany debiut Gustlika, w sumie w Arsenalu chyba też. 3-4. Jestem ciekaw właśnie, co to był za Hulk. Skopiujemy sobie jego składzik i zobaczymy, czy to był zwykły Hulk, czy nie. Kopiuj skład przeciwnika, ok. Widzimy się za chwilkę, zaraz to sprawdzę. Dobra, pokażcie mi skład mojego przeciwnika. A, tutaj nie ma ławki rezerwowych. Cholera, niestety, nie zobaczymy, jak to wyglądało. No cóż, nie wiem, napiszcie sami, jak myślicie, jaki to mógł być Hulk. Według mnie to był Tots. Widzimy się kolejnym razem, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Na razie i piona.